Jestem gotowa.
Atakują nas! Natychmiast przyślijcie posiłki!
Wy, orkowie, jesteście słabi i nie warci wysiłku. Nie rozumiem, czemu Mannoroth w ogóle się wami przejmował.
Nasz duch jest mocniejszy niż myślisz, demonie. Jeśli mamy zginąć, to niech tak będzie. Ale przynajmniej jesteśmy wolni.
Aha, walnął mi po jajkach błyskawicą.
Ten wstrętny pokurcz mnie zranił.
Wow. Nawet jak chodzi, to jest paczenie.
<laughs> Czy ktoś jeszcze pragnie przeciwstawić się Legionowi?
Tak, suko, ja.
To wręcz zbyt proste. Gdybym wiedział, że opór śmiertelników będzie tak marny, wysłałbym moje armię już wieki temu.